Kurtka, ale co z tego, jak on nic nie założy?
To co?
No ale jeszcze tu dużo Nie.
Chcesz zjeść?
No dlatego proponuję cały czas coś ciepłego.
Chcesz?
Hot dog czy coś tam. On nie chce. Jakbyś mu
Już muszę wszystko.
Samochodzik, to już pewnie by prędzej wziął.
A gdzie masz samochodzik?
Ale jeszcze tu dużo samochodów będzie.
Dobrze, jest Mustang stary czerwony. Ej, Tego nie widzieliśmy.
No wiem. Widzieliśmy. Tak. Już to widziałem, już dawno sobie wiem.
No. Chcesz coś zjeść? O, żółt.
Żuk pożarny. Co za moto dzieci? Ale i tak tu ciągle... Tata, one tu ciągle będą jechać. Jezu. To jedźmy.
Ale Wojtek, ale po prostu nagrywać ten.
Bo one są dla mnie fajne. Co ja wam na to poradzę, że są dla mnie fajne? Jezu. Już. A co?
Wojtek. Najlepszy.
Ten?
Tak.
Dla mnie są inne najlepsze. Dla mnie na razie najlepszy jest Lincoln Continental.
A.
Ale kolejka.
To jest gdzie teraz pójdzie do Żabki, jak można tak. Bo Wojtka się pyta, nie mnie.
Dochodzimy dalej.
Ten.
Nie wszystko, bo tu ciągle jadą nowa, tak w ogóle to jeszcze.
Ale Wojtek tak może jechać.
Ale jeszcze tam są.
Do lipca tak będzie.
To będzie teraz cały czas.
No to co? To
Zobacz. Wow. No.
Dla mnie to maluch. Kolejka do Tojki, ej. To mi się ten podoba.
Wojtek Czerwony?
Ten taki. Nie, ten.
O, ten Lincoln Continental.
Tak.
No to Lincoln. No to Lincoln.
Nie, tamten był Lincoln Continental.
Ten też.
Kalifornia.
Zobacz.
Znaczy, to jest coś. No chodź. A nie. A. Imperial, nie Lincoln. A to tak gdzie? Znaczy Imperial.
Zrób mi zdjęcie.
Imperial.